Rok temu robiłem porównanie tamtejszych, najbardziej flagowych jednostek Exynos 990 versus Snap 865, gdzie konkluzją całego materiału było to, że nawet największemu wrogowi nie poleciłbym flagowego smartfona z Exynosem. No chyba że na Zero. W sumie to już go dawno nie widziałem. Niemniej Samsung w tym roku wyszedł ze sloganem Exynos is back. Bardzo ciekawe. Majster Pirzu, dwie galaktyki na dwóch różnych procesorach. No nie podrzucę i zapraszam do materiału. Na początku tak w skrócie, co się działo przed rokiem. Temperatury Exynosa były na tyle wysokie, że czasami nie dało się korzystać z telefonu. Throttling, brak stabilności w wynikach Antutu Benchmark, duże różnice wydajności, masakryczna wręcz prądożerność i tak naprawdę żadnych przewag atutów Exynosa. A później w wiadomościach od Was dostawałem potwierdzenie mojego porównania. No ale tak jak mówiłem, Samsung w tym roku starał się wyjść naprzeciw sloganem Exynos is back, bo kiedyś jak byłem młodym kawalerem, to rzeczywiście jednostki Exynosa były lepsze od Snapdragona, ale to było dawno, dawno temu i w tym roku musi stawić czoło najnowszej jednostce Snapdragon 888 opartej o 5-nanometrowy proces litograficzny, pozdrawiamy Intela, i w tym przypadku Samsung dobrze sobie poradził, bo też ma 5 nanometrów, a więc pozycja wyjściowa jest identyczna i identyczna jest prądożerność. Test poboru energii wykonywany przez aplikację PCMark wykazuje, że na wszystkich częstotliwościach ekranów skalibrowanych pod zalecane 200 nitów baterie wytrzymują jednakowo. To samo wykazuje wykonywanie sekwencji Antutu Benchmark, niemalże pokrywające się wyniki, ale nie można powiedzieć, że to Exynos zbliżył się do Snapdragona, tylko to Qualcomm obniżył w tym roku swoje loty, bowiem tak naprawdę wszystkie? No wszystkie. Bez wyjątków nie wytrzymują mi całego intensywnego dnia na samym LTE, co uważam personalnie, osobiście na swego rodzaju kompromitację. I oczywiście można to tłumaczyć, że 888 jest dużo wydajniejszy, ale ta wydajność nie jest na tyle odczuwalna w codziennym użytkowaniu w ogóle, a grzanie się i prądożerność, oj, jak najbardziej tak. Natomiast jak ma się Exynos 2100 w reszcie konkurencji względem tych dwóch Snapdragonów? Kuźwa, jak tu jest gorąco. Nowy Exynos jest wydajniejszy niż ubiegłoroczny układ, ale duchy 990 wracają. To znaczy 2100 jest wydajniejszy, ale jest to poziom Snapa 865, nie 888. Podobnie jak rok temu nie ma stabilnych pomiarów. Wykres sekwencji Antutu Benchmark jest jakąś niezrozumiałą krzywą sinusoidalną, podczas gdy Snap ponownie, stabilnie, bez obaw działa. Oczywiście nie są to rzeczy, które odczujecie z początkiem użytkowania smartfona, ale są to rzeczy, które mówią, że jeżeli w którymś z nich ma się coś złego pojawić, to większe predyspozycje ma Exynos, który, no cóż, ma też predyspozycję do jeszcze większego nagrzewania się niż Snap 888. Tutaj bez skrupułów obronną ręką wychodzi ubiegłoroczny Snap 865. Wydajny, chłodny, nieprądożerny. Do tego punktu wydaje mi się, że tak naprawdę wszystko już wiemy, że powiedzenie Exynos is back to taka typowa gadka szmatka marketingowców, a w naszej nomenklaturze użytkowników powinno się mówić Exynos is flashback. Ale rok temu różniły się też aparaty, bowiem Galaktyka oparta o Exynosa miała matrycę Samsunga, a wersja Snapdragonowa matrycę Sony. W tym roku program AIDA64 nie wykazuje różnic, ale nie wykazuje też nazw producentów tych matryc, więc nie mam pewności o jakiejkolwiek rozbieżności. Różnice w fotografiach mogą się pojawiać, ale one są marginalne i szczerze ująłbym jako błąd w położeniu mojej ręki, bowiem algorytmy odpowiedzialne za przetwarzanie tych fotografii reagują nawet na najmniejsze zmiany położenia. W obu przypadkach są to świetne i flagowe aparaty. Jeżeli chodzi o całą resztę otoczkę tych flagowców, różnic nie ma. Podsumowując i reasumując, wersję na Snapdragonie kupiłem do tego porównania, natomiast na wersję na Exynosie pożyczyłem od sklepu x-kom.pl, który no, miał tutaj celowe lokowanie i promocję, ale też użyczył tutaj, jak dobrze pamiętam, minus 500 zł kupony rabatowe i wszystko macie w opisie pod filmem. Natomiast zanim kupicie, to warto zadać to pytanie, czy warto? Z moich obserwacji wynika, że Exynos nie jest aż tak tragiczny jak rok temu, w szczególności podczas takiego codziennego, normalnego użytkowania nie robi się tak szybko gorący, ale to wciąż poziom daleki od Snapdragona, a wszystkie ewentualne niedoskonałości to gorsza forma Qualcomma niż poprawek Samsunga. Samsung natomiast zapowiedział, że nadchodzące jednostki będą tworzone we współpracy z AMD, a więc marką, która utarła już nosa jednemu gigantowi i tym razem też kibicuje, bo monopol nigdy nie wychodzi na dobre. Generalnie w tym roku obecna edycja Galaktyk jest zdatna do użytku, ale patrząc na całokształt obecnego 2021 roku oraz wszystkich wypuszczonych flagowców, uważam, że jest to jakiś jeden wielki niewypał i swego rodzaju, nie wiem, obraz tej gonitwy producentów za cyferkami, wydajnością, której my użytkownicy nie odczuwamy, a zauważam coraz więcej jakichś tam komentarzy, że ktoś kupił dany telefon i go oddaje, bo jest większa prądożerność czy dużo wyższe temperatury. I gdybym miał jakiś stary telefon obecnie i szukał zastępczego, nowszego, to celowałbym w ubiegłoroczne jednostki oparte o Snapa 865, które są zauważalnie tańsze, a nie są zacofane technologicznie jakoś znacząco względem obecnych flagowców, pod względem aparatów, ekranów, głośników, wibracji i tak dalej, a bateria czy temperatury są dużo, dużo lepsze. No i takim akcentem zakończymy ostatni odcinek, tak mi się wydaje już, maksymalnie przedostatni, ale wydaje mi się, że ostatni, w tym tutaj miejscu, za którego oglądanie Wam bardzo dziękuję, a może powinienem nazwać to koniec sezonu pierwszego, pięcioletniego. <laughs> Natomiast jak zawsze serdeczne dziękuję za oglądanie tego odcinka, jak zawsze też zdrówka dla Was i to co najważniejsze globalnie, MPS Grubsona. Raz jeszcze dziękuję, do następnego razu, cześć!